Portal uczelnie kropka p l przedstawia ranking popularności kierunków. Dwunastą edycję zobaczysz od dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Sprawdź najnowszy ranking oraz poprzednie edycje. Nabór dwa tysiące czternasty pokazał, że pięcioma najpopularniejszymi kierunkami w Polsce były: piąty. Kierunek lekarski na uczelni Collegium Medicum imienia Ludwika Rydygiera w Bydgoszczy. Liczba kandydatów na jedno miejsce wynosiła dwadzieścia osiem przecinek sześć. Czwarty. Aktorstwo w Szkole Filmowej w Łodzi, gdzie liczba kandydatów na jedno miejsce wynosiła trzydzieści jeden i osiem setnych. Trzeci kierunek to chemia. Studia wojskowe na Wojskowej Akademii Technicznej. Na jedno miejsce przypadało trzydzieści pięć i dwie dziesiąte kandydatów. Druga była logistyka, również studia wojskowe na Wojskowej Akademii Technicznej. Liczba kandydatów na jedno miejsce czterdzieści jeden. Pierwsze miejsce zajął kierunek lekarsko-dentystyczny na Uniwersytecie Medycznym imienia Piastów Śląskich we Wrocławiu. O jedno miejsce ubiegało się ponad czterdziestu ośmiu kandydatów. Tak wygląda podsumowanie. Ranking możesz przeglądać na kilka sposobów. Po pierwsze, możesz sprawdzić, jak w wybranym przez Ciebie mieście przedstawia się popularność kierunków. Po drugie, możesz wybrać kierunek studiów i sprawdzić, jak przedstawia się jego popularność na poszczególnych uczelniach. Po trzecie, możesz zobaczyć popularność kierunków na konkretnej uczelni. Czy wybierasz się na studia i nie wiesz, jaki kierunek oraz jaką uczelnię wybrać? Już teraz wejdź na uczelnie kropka p l. W opisie znajdziesz potrzebne linki. Uczelnie kropka p l. Najlepsze źródło informacji dla kandydatów na studia.